Szanowni Państwo, za uzyskanie wysokich wyników w trakcie szkolenia, nienaganną postawę żołnierską oraz wzorowe wywiązywanie się z obowiązków służbowych komendant Centrum Szkolenia Wojsk Lądowych w Poznaniu wyróżnił urlopem krótkoterminowym i wyraził uznanie listem gratulacyjnym szeregowym Łukaszowi Siemion, Mateuszowi Grzejszczakowi, Arkadiuszowi Wojtysiakowi, Rafałowi Urbańskiemu, Maciejowi Liskowskiemu.
Centrum baczność! Wyróżnieni żołnierze przed trybunę wystąp! Centrum spocznij!
Serdecznie się cieszę, że najlepsi stoją przed szykiem. Gratuluję rodzicom, jestem pełen podziwu dla nich.
Proszę na trybunę przejść.
Centrum baczność! Centrum ugrupowanie marszowe. Kierunek w prawo, maszerować. Centrum spocznij!
Baczność! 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 Staną!
Szanowni Państwo, obecnie pododdziały zmieniły ugrupowanie, by przedefilować przed Państwem. Za chwilę rozpocznie się ostatni akt dzisiejszej uroczystości – defilada pododdziałów. Na czele maszerować będzie kompania honorowa, w skład której wchodzi poczet sztandarowy. Za nią w dalszej kolejności maszerować będą w kolumnach żołnierze z pododdziału kursu Szkoły Młodszych Specjalistów Logistyki i grupy poborowej. Defiladę kończy przemarsz Orkiestry Reprezentacyjnej Pomorskiego Okręgu Wojskowego pod dowództwem tamburmajora chorążego Macieja Kołaczkowskiego. Szanowni Państwo, żołnierze do dzisiejszej defilady przygotowywali się długo i z dużym zaangażowaniem, chcąc jak najlepiej dzisiaj się przed Państwem zaprezentować. Myślę, że ich wysiłek i zaangażowanie nagrodzimy brawami.